Cześć, witajcie w nowej serii na moim kanale z gry Need for Speed Underground 2. Dziwicie się, czemu nie ma muzyki, bo YouTube może się dojebać do praw autorskich. To jak się dojebał do dwóch moich odcinków z GTA San Andreas. Więc nie przedłużając, zaczynajmy tą karierę.
Hey, Hotshot, you're cleaning up out there. You took out Eddie, scored the babe. Have you thought about what's next? I don't think there's anyone out there that can beat you.
We like what we see. There's room in my posse for you, and I ain't taking no for an answer. What's it gonna be?
Hey, the party's kicking and they want their star. You better get here quick. Hello? Hello?
Yeah, everything's cool. I just had to take care of a little problem.
I figured you might want to change things up to help clear your head. Can't say I blame you. Hey, listen. When you get to Bayview, my gal Rachel will hook you up. She's loaned you her ride. It's at the airport waiting. Now it's her baby, so be gentle. Good luck, bro. Be seeing ya.
Hey, how's it going? I'm Rachel, Samantha's friend. I heard your plane finally got in. Well, welcome to Bayview.
Tak jak właśnie mogliście widzieć, to było nasz wstępniak do gry.
Hey, if you haven't already guessed it, what you're hearing is the car's short message system, otherwise known as SMS.
Teraz parę informacji.
I don't know if you're familiar with it, so I set it up for first-time use.
W ogóle muszę teraz mówić, bo leci piosenka w tle, żeby mi się nie dojebali do praw autorskich.
Read the instructions to find out how it works.
Więc muszę cały czas coś mówić, żeby właśnie do tego momentu. Opcje, audio, muzyka podczas gry wyłącz. To sobie podgłośnijmy o 2, to do 1 i jest petardillo. Przepraszam, mam czkawkę. Okej.
Now check out the mini-map. It's simple to use, but make sure you get familiar with it. This is the big city, you know. I need my ride back soon, so meet me at the car lot highlighted on the mini-map.
Okej, jedziemy. To jest chyba 350 Z? Jeśli się nie mylę. Tak, 350 Z. Okej, jedziemy.
Yo, Rachel, heads up on some runs for you.
Teraz nam będą wszyscy dzwonić ten.
Bunch of losers gathering for some racing. Now, it's a chance to add some easy coin to your account. I'm sending you the locations right now. I see you there.
O kurwa. W ogóle mojego kumpla Malbora, jak się uda dzisiaj, będziecie mieli, albo już macie, materiał
Hey, Rach, what up, girl? Word on the wire is there's some action brewing in Fort Lee.
dość kontrowersyjny,
I've been able to pinpoint the exact location.
ale miejmy nadzieję, że nam kurwa za to nie usuną kont na YouTubie.
You should be able to find it without much problem. My boys say it's an easy pickings, so I thought you might want in. Good luck. I'm out.
Ale z czego musicie sobie sami zobaczyć. Dobra, idziemy do naszej kryjówki. Jak mówię, pierwszy rozegramy sobie Need for Speed Underground 2, potem Most Wanteda, Carbona, nie wiem co tam dalej było. Ale ja dzisiaj kurwa lamię. To jest kurwa głowa mała. W ogóle ciekawe, czy się dobrze wszystko nagrywa. Ja nie, to się będę wkurwiał najwyżej. W ogóle możecie słuchać, mam trochę dźwięk zjechany. Bo, prawda, ostatniej sesji nagraniowej. Ale myślę, że będzie lepiej jutro.
O, tu mamy jeszcze kasę. Kasa, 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 kasa. Okej, wjeżdżamy. I tu chyba wybieramy autko, o ile pamiętam. Wjedź do sklepu. Okej, znowu jakaś cutscenka. Aha, nie ma dźwięku, kurwa, bo go wyciszyłem.
Finally, where have you been with my ride, huh?
A nie jest.
There better not be a single mark on it.
Okej.
Sam claims you can drive. Maybe so, but you ain't using my ride. Use your cash to pick out a set of wheels. I'll call you later.
Dawaj wybrać auto. Ja zrobię cięcie, zobaczę, ile mamy minut nagrania.
Oh, hey, I forgot. Samantha called. Your insurance payout just came through, so she wired it over.
<coughs> Przepraszam.
This should be enough to cover the cost of any one of these rides.
Nie wiem, jakie auto weźmiemy.
I'll check in with you later.
Bierzemy Hanie Civic. To zmienimy na lepsze oczywiście. Właśnie wahałem się między Hondą a właśnie Peugeotem.
Now that you got yourself a set of wheels, head over to my garage. Don't bother looking for races because there's nothing going on.
Okej. Ale jak tak widzę,
Don't keep me waiting again. See you there.
to fajnie się nią jeździ. Dobra, teraz jedziemy na wyścig chyba. Czyli widzimy się. Okej, dojeżdżamy na miejsce. Chyba nie jest wyścig, to chyba jedziemy do swojego garażu teraz. Tak, jedziemy do garażu. Okej. Wejdź do garażu. My friend, kurwa. Cutscenka. Znowu.
Let me give you the 411. Everything in the Bayview race scene goes through me. And if you haven't noticed yet, it's the place to be. The race scene here is big. Whatever you like, you can find it, if you know where to look. Drag, drift, circuits, and way more. The scene runs so deep, we're racing in places you wouldn't believe. Of course, with that comes an opportunity for some serious money. Best of all, there's an invitation-only series called the Underground Racing League for the elite driver, where the coin and the props are off the hook.
Ale dupa dobra, nie?
All it takes is the right cred and the proper connections.
Remember, this is my town. You're a guest, so max respect. Round back is Tommy. He's a wizard under the hood. He'll hook you up.
Hey, dude. Rachel set it up so you can handle all your business out of the garage. She set aside some room for you. Come on, I'll show you where you can store your rides.
Ja sobie peta skurzę. Chyba że już jest po cutscence.
Yo, here we are. Your own personal space.
Ta, pierdolenie.
You can lay out all your parts and gear here. There's also some tools in the back so you can custom tune your ride.
Zapiszemy oczywiście. I okej, powrót do zwiedzania? Tak. Idziemy na pierwszy wyścig chyba, nie? Chyba że w tym momencie zakończę ten odcinek.
Hey, by the way, I forgot to mention that there's a lot of action in the city tonight. I've uploaded the race locations into your map. Go out there and start making a name for yourself.
Wiecie co, sprawdzę, ile mam minut nagrania. Zaraz będziemy.
Already heard, I'm in the know when it comes to all the tuner gear coming and going in Bayview.
Okej, lecimy na wyścig. Jednak można jeszcze jeden wyścig zagrać.
If a shop's got something prime and worth looking at, I'll hit you on your SMS and let you in on it.
Przynajmniej jest blisko. Kurwa!
The stuff usually goes fast, so pay attention to your message alert. Don't thank me just yet. I haven't figured out what you owe me in return. Call you later.
To jest Street X. Street X. X. Akceptujemy.
Yo, listen here. You're about to be fully felt by the street cross. This is the hottest new kick slam in the race world. These here tracks are tight. There's very little room to bend the curves, so make sure your ride's dialed in right. Do whatever it takes to get that other guy out of your grill, because the inside lane is where you want to be. The best line in and out of the turns is going to shave serious time off your run. So, tune it for quick sprints and tight slam down control. You know what I'm saying? All right then, get out there and go savage, bro.
Właśnie mieliśmy takie pseudo szkolenie, jak mamy w tych wyścigach jeździć. Okej, jedziemy! Oczywiście przeciwnicy są tępi jak strzała. Spierdalaj mi z drogi. No mówię, won! Trzy okrążenia. Aha, już takie krótkie są. Jak widzicie, oni są easy jak jebanie. O, ostatnie okrążenie.
Byle nie spierdolić, ale chyba nie ma takiej opcji przy pierwszym wyścigu. Zwycięstwo. Okej.
Hey man, nice race back there. But you know what they say, winning ain't everything. Total annihilation is what you're going for. The bigger the gap between you and your opponent, the more rep you get. So maximize out there.
Okej, tu kończymy dzisiejszy odcinek. Widzimy się w kolejnym. Cześć!